Witam. Na tym filmiku postaram się pokazać mechaniczne przesuwanie pługa w prawo, w lewo i na prost. No, często jest to robione na siłownikach hydraulicznych lub elektrycznych. Elektryczne trochę słabe. Natomiast taka prosta dźwignia na lince z bolcem na sprężynie i przesuw pługa z pozycji siedzącej w prawo, w lewo i na prost. Taki mój pomysł, bardzo prosty. Proszę, dźwignię naciągamy do przodu, linka napinana jest. Czasem trzeba poruszać troszkę pługiem, o, żeby lżej szło. Jest napięta linka, bolec wyszedł do góry, zwolnił mechanizm, zwolnił y, ruch pługa w prawo, w lewo. Teraz damy troszkę, żeby nie było na otworze. Y, bolec sam nie wchodzi, choć jest na sprężynie, bo y, dźwignia jest do, dokręcona mocno na śrubie, specjalnie, żeby to pokazać. Y, zwalniamy linkę dźwignią do góry. Linka jest luźna. Proszę zobaczyć. Luźna linka. O. I teraz pług z pozycji siedzącej można. Yy, przesuwamy. Wskoczył bolec w, w otwory i pług zablokowany. Jeszcze raz. Dźwignia napina linkę. Bolec wychodzi do góry. Pług w prawo, w lewo, proszę. Zwalniamy linkę. Dźwignią do góry. Przesuwamy pług. Teraz w pozycji w bok na przykład. I wskoczył. Czasem trzeba ruch w prawo, w lewo, żeby do otworka dobrze skoczyło. Teraz ta dźwignia. Proszę. Dźwignia do przesuwu pługa, umocowana na mocowaniu dźwigni do opuszczania, podnoszenia pługa zrobiona, jak widać, zlewarka do hamulca awaryjnego ręcznego. Dziękuję za uwagę.